Taki rolnik, który ostrzega, że ostrzegał, mówi, że mówił, tłumaczy, że tłumaczył.
I to mówi prawdę. I to nie jest rolnik biurowy, tylko to jest facet, co ma ręce w gnoju po łokcie unurzane.
Tak. Z krwi i kości.
Tak.
Człowiek, który też widział władzę, widział tak zwany deep state.
Dopuścili go do władzy, myśleli, że go zagłaszczą i manikir mu zrobią, ale on pierdoli ich manikir i ich głaskanie.
Tak. I od tego zaczniemy, tak informacyjnie.
To ważne, bo to jest ważny głos rolnika polityka,
Natomiast nasz głos ważny w waszej sprawie.
rolnika, który nie, uważajcie, kamraci, nie został kupiony ani przekonany i on może naprawdę skupić wokół siebie rolników. A teraz głos ma rolnik z krwi i kości, doświadczony, żyjący z roli, ze spracowanymi rękoma. Krzysiek Tołwiński. Bądźcie uprzejmi, posłuchajcie, co mówi, jak gorzko mówi, jak ta gorzkość nie jest głosem bezradnym, nie jest głosem biadolącym. Mówi pięknie. Lepiej nie powiemy. Lepiej nie powiemy.
I połączony z przetwórstwem. Mówię to lata, walczę o to lata, że truje konsumentów społeczeństwo i prawie już nic nie kupisz, nie byłoby bezpieczne dla twojego organizmu, że tego typu rolnictwo jest niepotrzebne nam, jako Polakom, i nie ma nic to wspólnego z bezpieczeństwem żywnościowym. A gdzie wasze gadaczki do tego? Gdzie wasze mózgi? Zrozumcie, wszystko jest polityką. Jeżeli teraz tak, słyszę chłopaczka na tych protestach, nie wiem, jakaś tam rola.
Jasno nie, że mamy dosyć. I trzeba powiedzieć sobie dzisiaj jasno, że nie ma naszej zgody, aby nas rolników, tych, którzy walczyli na blokadach, tych, którzy blokowali granice, reprezentowali przestępcy, ludzie, którzy oszukiwali rolników. To my,
Chłopcze, a kto reprezentował tam was Solidarnością? Ludzie, no kurwa, stoi przy... Przepraszam, no. No stoi przy tych złodziejach po kolei i on jeszcze tu bzdyrzy.
zwykli rolnicy, będziemy walczyć za swoją rację, o swoją przyszłość, nie oni.
Zwykle.
I największym skurwysyństwem, jakiego się można było dopuścić, to było jakiekolwiek próby upolitycznienia naszych protestów. I nieważne, która
I teraz słuchajcie, już nie chcę tego blejkotu. Tam było jakiekolwiek próby upolitycznienia naszego protestu, tutaj jak gdyby śmierć. Ludzie, człowieku, czy wy się do czegoście tam przyleźli? Czego ten czas marnowany? I teraz ja pytam osobiście, gdzie wyście byli w 17 roku, gdzie pod Ministerstwem Rolnictwa, bodajże grudzień, 200 rolników przyjechało. Tłumaczę, mówię, to jeszcze był czas. Gdzie budżet, gdzie wiadomo polityka rolna, rozjechani jesteśmy. 18, 19, w kwestii właśnie bezpieczeństwa granic, bezpieczeństwa nadzoru nad żywnością. I pod kancelarią premiera chodzimy, tłumaczę, kolejne budżety, mówię, że to zagłada, nie da się wytrzymać. Gdzie wyście byli? Ale cwaniaczki, dobrze było, tak? No bo jeszcze coś się tam dało uciułać, jakoś się żyło, bo sznurek już bezpośrednio na szyjce nie był. Pętla się nie zaciskała jak teraz, tak? No ale kochani, jak się pętla zacisnęła, to ty nawet nie gdykniesz już, nie pikniesz. I niczego nie ma, bo teraz jest nie brak pikania już. Jeszcze dalej durne to. Zrozumcie, ludzie. Bo wybieraliście ich sami, setny, tysięczny raz mówię. Łazicie, miauczycie, pały bierzecie i słusznie, bo pała może wreszcie do mózgu przemówi. I zrozumiecie, o co chodzi. I politycy będą was ignorować, będą się śmiać i korzystać z tego, dopóki nie stanowicie żadnej siły politycznej. Bawiliście się w agrounię, przestrzegałem. Bardzo dobrze, a te z Wielkopolski szczególnie. Zbierać bęcki, cwaniaczki wielkopolskie. I to nie dzisiaj. I 100-200 lat temu też tak samo było. My się tu w Polsce znamy bardzo dobrze, tak? Oczywiście nie wszyscy, no nie? Od czasu do czasu znajdzie się człowiek, nawet w Wielkopolsce. I nie czepiam się do nikogo, a się dobrze znamy. W związku z tym, kiedy to do was dotrze? I teraz tak. Następny łomot czeka nas na granicach. Zaraz pokażę. Następny łomot czeka nas na granicach. I to, co jest ważne, prawdziwie można dzisiaj walczyć o nasze interesy, to na granicy. I co wam dzisiaj pompują i ci wszyscy miłośnicy Ukrainy i sługusy amerykańskie, bo wy jako rolnicy jesteście wstyd i hańba. Daliście się tak politycznie omotać sługusami amerykańskimi. Wstyd i hańba. Pachołki amerykańskie. <laughs> I braty Ukrainy.
Z czym mamy dzisiaj faktycznie do czynienia? Z tym, że nastawiają was dzisiaj na wojnę. Jesteście kolejnym materiałem. To, że zboże, setny raz powiem, leży, to już nie problem jest. Problemem będzie większy, że potrzeba waszych głów dzisiaj. Nie ekonomicznego niszczenia, tylko waszych głów na wojnę. Dlatego granica, ta granica ukraińska nie jest tylko zadaniem nas, rolników. To zadanie dla całego narodu. Powtarzam kolejny też raz. Blokada ukraińskiej granicy grabieży. Nie tylko co z Ukrainy do nas przychodzi i niszczy nasz rynek, ale co z Polski wypływa. Bo to jest granica grabieży. I to jest dla całego narodu. Nie jest to tylko rolnikom. Tu jest zaproszenie. Widzimy?
Bliżej troszeczkę.
Bliżej, dobrze. Jest.
Jasne, wszystko widoczne.
Tak. Może odczytaj.
To nie nasza wojna. Marsz pokoju 10 marca 2024 roku o godzinie 12.
To spokojem. To. I gdzie?
Lublin, Plac Zamkowy.
Tak jest. To organizuje Bezpieczna Polska, Leszka Sykulskiego, koledzy i tak dalej, i tak dalej. Ja akurat słowa pokój w ogóle nie wymieniam, bo polityka to jest w życiu, to jest w znakomitej większości ta wojna lub ta, to nie ma znaczenia. Za marszami to wiecie też, jak jestem, ale trzeba pamiętać o jednym. Albo kamasze, albo wcześniej coś dokonywać jakichś zmian, bo to jest nieuniknione. Stąd zapraszam. Zapraszam w imieniu organizatorów. Zapraszam szczególnie tam z okolicy, to nie chodzi o tłumy. O to chodzi, żebyśmy się spotkali, żebyśmy też rozmawiali. Też zapraszam później gdzieś w granicach godziny 14, szczególnie tych kolegów z nadgranicy, żebyśmy sobie porozmawiali, o co tam naprawdę tak chodzi. I tu lekki wtręt. I trzeba być kapustą, kapustę mieć z łba naszego i naprawdę pozwolić sobie, żeby przyjąć narrację rządową mówiącą, że to nie było z Ukrainy. Jak nie, to idźcie do tych waszych kolegów po gminach różnych, tych hurtowni paszowych, tego, gdzie zbóż nakupili. I zobaczcie, czyje to są pasze, czyje to są zboża. Czy one są z Federacji Rosyjskiej, z Rosji i Białorusi. Na całą Unię Europejską za cały rok z Rosji napłynęło 1 000 000 ton. Boże, miliona ton. Dociera do wszystkich. I to było ta sama ilość płynęła w 21 roku, przed konfliktem na Ukrainie, w 20 i tak dalej, i tak dalej. Żebyśmy się rozumieli. Czy to nie istnieje w ogóle z Rosji? A z Białorusi być nie może.
Bo Białoruś ma zakaz kilograma eksportu. Ale wam to wtłaczają. Wy, szczególnie na granicy, jesteście świadkami. Kolejne przeciwko nam. Zbrodnie, cwaniactwa. I to zobaczcie, nieważne, że to robi PSL z PO. O, to są dwa dobrane. I Hołownia trzeci na dodatek. Ale pisiorki też. I wszyscy ładnie się tutaj podpięli, żeby pokazać wam, że to nie nasza bratnia Ukraina, to nie ukraińskie zboże. I wy to kupujecie. Tego nie można sobie dopuścić. Następna rzecz. Więc trzeba sobie porozmawiać w tym Lublinie, bo powtarzam, największym zagrożeniem to jest to, co nas będzie czekało w wewnętrznym konflikcie między nami, Polakami, a Ukraińcami na polskiej ziemi, bo tutaj jest nieuniknione. Z tej przyczyny, że powtarzam, Ukraińcy będą wypierani i tutaj będą porządkować naszą ziemię, swoją przestrzeń życiową sobie tutaj przygotowywać. Ale pamiętajcie też o jednej rzeczy, że dzisiaj, szczególnie po tej kwestii tak zwanej warszawskiej, i to dotyczy też Ukrainy, wielu rozmawiam, my tak, jedziemy na następny protest, bierzemy te okulary ochronne, gogle, coś tam jeszcze, to jest trzonek. Akurat od siekiery. Taki, wiecie, dosyć dobry trzoneczek, a sprawny, Panie Boże, jak. No nie? No i co? No i pojedziecie na następny protest do Warszawy, czy gdzieś będziecie się nawalać z naszą policją. Naszą, nie naszą, nieważne. No i co to da? Naprawdę? No dobra. Pokonamy garnizon warszawski policji, no nie? To inne postawią. To wojsko postawią, tak? No i co wy zrobicie, mądrale? Obalicie tą władzę, tak? Która obecnie rządzi. I co? Tych bandytów, którzy 8 lat was walili. Następnych przyprowadzicie, z Konfederacją łącznie. A w 2021 pokazywałem, co robi Konfederacja. Jak przez różne lobby przejęta jest i tak dalej. Trzeba słuchać i się uczyć. Więc pytam jeszcze raz. Co nawet jeśli krew i nasza walka, co to zmieni? Jeżeli to mają ci politycy, tak? Bo nie wymienicie w ten sposób polityków, tylko ich zamienicie. Był czas. Gdzie żeście byli w październiku? Setny raz powtórzę. Który z was, cwaniaczków, zbierał podpisy, kandydował, interesował się polityką rolną? Gdzie żeście byli? Gdzie żeście byli, tak jak wcześniej powiedziałem, w 17 roku, w innym. Gdzie żeście byli? Jak tłumaczyłem od 2000, chyba co tam, trzeci, czwarty rok. Ludzie, wy w konstytucji macie zapisane gospodarstwo rodzinne.
I gdzie jest ustawa? Gdzie jest w Polsce gospodarstwo rodzinne? To właśnie instytucja gospodarstw rodzinnych uchroniła Francuzów, Amerykanów, do dzisiaj chroni, inne państwa i tak dalej. Nie było chętnych, nie było żadnego zrozumienia, bo wyście sobie żyli i się nie interesowali. Ja mówię do rolników bezpośrednio, ale to też dotyczy Polaków. To właśnie jest konstytucyjna ochrona, której w ogóle nie wykonujemy, tak zwanych gospodarstw rodzinnych. I tu czas jest totalnie zmarnowany, stracony. No ale cóż, dalsze są następstwa tego wszystkiego. Maj, czerwiec, pamiętajcie, wezwania na tak zwane szkolenia wojskowe. Maj, czerwiec, z różnych przyczyn, bo druga fala protestu będzie maj, zaraz w innym materiale to powiem i do tego się trzeba przygotować. No plus wybory do Parlamentu Europejskiego. Władza ich nie może przegrać. Więc bardzo dużo, zresztą mają zaplanowane prawie 200 tysięcy. Więc dużo będzie wezwanych i też nieprzypadkowych, zapewniam was. Na szkolenia te 2-3 tygodniowe i tak dalej. To nie jest problem. Uczcie się. Idźcie na te szkolenia. Bo te zdolności, które tam nabędziecie w najbliższym czasie, najbardziej się przydadzą. I dziękujcie rządowi, że coś takiego się dzieje. Natomiast też pamiętajcie o jednej rzeczy. Oni są nieprzygotowani pod względem instruktorów, pod względem całej logistyki. Więc dwie kategorie ja identyfikuję teraz przypadków. W trakcie różnego typu szkoleń z bronią, ze sprzętem bardzo dużo będzie wypadków powyżej statystyki. Zapamiętajcie to sobie i uważajcie. Bardzo dużo przypadków powyżej statystyki. Daj Boże, żeby nie było część reżyserowanych. Druga kategoria różnego typu wypadków to jest to, że nagromadzenie ludzi i nieopanowanie, bo nie jesteśmy w stanie opanować. Na tym etapie ci, którzy będą organizatorami tych szkoleń, nie opanują i towarzystwo jest obecne takie, jakie jest. Więc różnego typu niesnaski i tak dalej. Kolejna grupa wypadków. Przykład wczoraj bodajże, Drawsko-Pomorskie, ćwiczenia poligonowe. Pojazd gąsienicowy, czyli czołg, czy tam któryś z opancerzonych pojazdów, no po prostu dwóch żołnierzyków przejechał, tak? Normalne. Ale się zdarzyć raczej nie powinno, tak? No to właśnie wynika z tego, że jesteśmy nieprzygotowani. Duże cele, duże ambicje, chętka wojaczki. Statystycznie oczywiście takie wypadki się zdarzały, zdarzają i będą zdarzać. Morał, setny raz powtórzę. Jedyny uzysk z tego wszystkiego to myślenie polityczne. Wybory do Parlamentu Europejskiego, wybory do Parlamentu Europejskiego, 130 kandydatów z całego kraju, nie dotyczy to, broń Boże, tylko rolników.
130 kandydatów z całego kraju, zebrane podpisy, przygotowane i tego prawdziwie politycy się boją. I na stole negocjacyjnym dopiero można się liczyć i z kimkolwiek będą się liczyć, gdy będą politycy z tej naszej strony, którzy wiedzą, o co chodzi i nie dadzą się tak skomlić, jak ci, z którymi mamy do czynienia bez względu na partię polityczną. I oczywiście będą mieli własny projekt polityczny, który nie jest trudnym, który jest dzisiaj atrakcyjnym, bo cały ich świat dotychczasowy polityczny legł w gruzach i oni już to widzą. Między innymi po to razem z Bezpieczną Polską jako Partia Front zapraszamy, a jedno ogłoszenie parafialne do obywateli, patriotów, rolników. Na marszu potrzebny będzie ciągnik. Nawet sam nie będzie jechał. Na lawecie będzie. Ciągnik normalny, oczywiście najlepiej polski. Wiadomo, że nie produkują, ale ktoś produkował. No nie taki jak mój, bo mój to wiadomo, ja ciężko pracuję, nie mam czasu myć. Ostatnio chyba rok temu myłem ciągnik. Bo jak służba Rzeczpospolitej, to nie myje się ciągników. On wytrzyma. Nie ma rady. Farba jeszcze się trzyma. W związku z tym normalny jakiś, tak, mniejszy, polski. Wiadomo, żeby coś tam wyglądał. Na lawetę i w trakcie marszu przejedzie. Chętnych zapraszam. Organizatorzy zapraszają, bo tam dwóch, trzech szuka już od soboty, jakoś widzę ciężko. No, taki żywot. Niestety, przejechać się John Deere'em zawsze łatwo można, ale będzie na lawecie, przywieziony, odwieziony. Po to tylko, żeby oczywiście pokazać i też to ma swój cel. Jak zostaliśmy, po co nam rolnictwo? Jak nie ma własnej mechanizacji, sprzętu i tak dalej. A to rolnictwo powinno generować w tym momencie dodatkowe miejsca pracy i tak dalej. Nie będzie wykładów. Czołem, zrozumieliśmy się.
Krzysztof, gorzkie twoje słowa. Gorzkie twoje słowa. Zbieraj rolników. Zbieraj rolników, twórz partię rolną, masz swoją partię Front, ponieważ ty jesteś politycznie w stanie ich uświadomić i pokierować. Ponieważ dużo wiesz i wszystko wiesz i jesteś rolnikiem. Wiadomo, nie skupisz wszystkich, ale jesteś w stanie skupić potężną siłę rolną. Potężną, bo oni są coraz bardziej świadomi.
Rozmawialiśmy z nimi. Oni mają, rolnicy, obawy. Najniebezpieczniejszą obawą jest u nich, że strach wychodzić z Unii. Są tacy, którzy tak mówią, bo sobie nie wyobrażają, że może być inaczej. Tfu, nie wychodzić z Unii. Wyrzucić Unię z naszej przestrzeni. Pozbyć się unijnych praw, przepisów. Wczoraj rozmawialiśmy z jednym rolnikiem i on jest świadomy. Mówi, Unia Europejska to jeszcze nie jest Schengen. Czego się boimy? Samodzielności się boimy? Ty doskonale, Krzysztof, wiesz, że ten gen pańszczyźniany, który tkwi w głowach rolników, on się przemutował na Unię Europejską. Trzeba się pozbyć tego genu pańszczyźnianego, że bez Unii sobie rady nie damy. No jak sobie bez Unii rady nie damy? Świat jest wielki. Świat jest wielki. To Unia sobie bez nas rady nie da. Wyrwanie, wyrzucenie Unii z Polski będzie dla Unii odcięciem bardzo poważnej dawki tlenu. Skoro już nawet Niemcy mówią o wyjściu z Unii Europejskiej. Na co mamy czekać? Wszyscy sobie dadzą radę z Zielonym Ładem, tylko Polska nie, bo Tusk wyraźnie zapowiedział, że nie ma mowy o jakiejkolwiek odstępstwach z Zielonego Ładu. Dzisiaj w parlamencie tak zwanym europejskim zagłosowano o otwarciu Polski na produkty rolne z Ukrainy. No i tylko trzeba coś zrobić z rolnikami. Nie masz wyboru, Krzysztof. Musisz ich organizować. Ciebie posłuchają. Ciebie posłuchają. Bo jesteś jednym z nich. To jest nie do przecenienia sytuacja. Nie do powtórzenia sytuacja. Los sprawił, że byłeś i na polu, i w gabinetach. I dokładnie wiesz, rozpoznajesz, kto jest kto. Wszystkie odcienie rozróżniasz.
Życzymy Ci wszystkiego najlepszego i życzymy Ci pomysłowości, kreatywności i życzymy Ci siły perswazji. Siły perswazji Ci życzymy. I jesteśmy w kontakcie.